Nie bez powodu zaczynam w domku Steve'a, ponieważ widzowie, Steve mi powiedział, że mam udać się ponownie do swojego domku, ponieważ Herobrine, ja nie wiem, dlaczego w ogóle Steve jest przekaźnikiem jakby między mną a Herobrine'em, w każdym bądź razie Steve powiedział, że się wycofuje i on nie będzie w tym uczestniczył, mimo tego w sumie, że to jest jakby nasza sprawka, ale no dobra, już nieważne, bo on i nie pokonał Paliona, ani ja, ale mi się obrywa, no ale spoko, już niech tak będzie. On powiedział, że ucieka i nie ma czasu, przekazał mi tylko, że mam jak najszybciej udać się do swojego domu, bo tam czekają na mnie zadania, których jeśli nie wykonam, no to sami wiecie, co się stanie, to nagranie pójdzie do sieci. A ja chyba nie chciałbym, żeby to właśnie szło do sieci, dlatego idę teraz. I patrzcie w ogóle na to, we wczorajszym odcinku mamy już psa. Dobra, on w sumie... Znaczy, no dobra, w sumie... Czekaj, chcę tylko tą smyczkę sobie wezmę, bo mnie może jedynie wkurzać to... Nie, dobra, ty na razie sobie, dobra, zostań tu, usiądź sobie i baw się dobrze. No i jak widzicie, czekajcie, to nie jest to, to jest nowa skrzynka, zobaczmy, co jest napisane. Witaj Yeti, nadszedł twój czas. W skrzynce masz ostatnie zadania, które musisz wykonać, inaczej nagranie zostanie opublikowane. Nawet mnie to już nie przestraszyło, bo byłem gotów, że coś takiego się stanie i w końcu nadszedł dzień, który to wszystko zobaczy. No ja się boję tylko tych zadań, nie? Bo ostatnio były luźne. Teraz? No teraz wydaje mi się, że nie będzie już tak łatwo. W każdym bądź razie, no zobaczymy. To są, okej, te zadania... O, dobra, te zadania to są w sumie beznadziejne. To są te nowe, bo to są te stare zadania. I nie jest ich dużo, jest ich raz, dwa, trzy, cztery, sześć tylko, dobra, ale dobra, to jak jest ich mniej, to ja czuję, że one będą dużo, ale to dużo, dużo gorsze. Dobra, zresztą zobaczymy. Rozpocznijmy pierwsze zadanie, a jest to zostaw pułapkę na Paliona. No, czyli ja czułem, że będzie coś z Palionem. Mam TNT, widzowie, przyszykowane. No, zobaczymy, czy będę w stanie coś z tego zrobić. No, ja nie chcę robić tej pułapki, może zacznijmy od tego, że ja pułapki nie chcę robić. Ale no, będę musiał i to chyba po prostu... Czekajcie. A, tu jest to. No dobra, to jak w jednym jest to, to ja po prostu też w jednym wezmę sobie to, czekaj. Okej. Aha, bo tutaj też jest szafa jakby. Myk, aha, dobra, myk. Teraz tak, teraz odpalam to. I dobra, i pułapka na Paliona w sumie jest, ale czekajcie, bo on może jeszcze sobie wejść tędy, nie? A ja nie chcę, żeby Herobrine jakby miał jakieś do mnie wąty. Dobra, ale jak on w sumie wejdzie tędy i na przykład postawię tutaj też TNT, to to TNT wtedy wybuchnie, przez co widzowie będzie po prostu... Hej, albo jeszcze tu dam. On sobie pomyśli, że wejdzie tędy, bo tutaj jest zablokowany. Dobra, ja jestem geniuszem. To jest świetny plan, który wykonałem. Dobra, wracamy. Teraz idziemy po kolejne zadanie. Chciałbym wykonać je jak najszybciej, ponieważ...
No ja to szczerze już bym sobie poszedł po prostu, bo cały czas coś mnie męczy tutaj. Dobra, pokaż mi kolejne. Gał, gał, hał, han. Ej, właśnie muszę go... Gałgan. Gałgan. A, gałgan. Hał, hał. Gałgan, hał, hał. Nie, czekajcie. Gałgan. Gałgan, hał, hał. Gałgan, hał, hał. No i git. Dobra, chwila. Odstawmy tą książkę. Tutaj może będzie łatwiej. Kolejne. Zobaczmy, co kolejnego muszę przygotować. Okradnij Paliona z Palion Style. Czyli to jest... Nie wiem, to będą wszystkie zadania o Palionie tylko? Ej, on naprawdę musi nienawidzieć tego Paliona, skoro on raz chciał, żebym go zgładził, żeby nie było, że ja mam w ogóle zgładzić Paliona w tym zadaniu, bo to będzie chyba jakieś chore. Ale chętnie w sumie okradnę go z Palion Style'a. O Jezus. Z tego względu, że on tutaj naprawdę ma ciekawe rzeczy. Tylko chwila, muszę się jakoś tam dostać. Dobra, wejdę sobie na drabinie, bo ja sobie bym wziął tą nederytową zbroję po prostu. A tutaj też jest. Ale tu ładnie wygląda, to ja po prostu wezmę tu, bo tutaj wydaje mi się, że nawet nikt się nie skapnie. Myk i myk. A co to w ogóle ten? No, o. Jaki tu jest enchant, tej! Dobra, to jest taki enchant. O, ale będę miał zbroję. Dobra, ja ją odkupię od Pawła najwyżej. Ale na razie muszę ją ukraść. Mam nadzieję, że nikogo za mną nie ma. Jakby Palion był na serwerze, to by się wkurzył, że ja mu robię takie rzeczy. Ale na szczęście się nie dowie, że to ja. No raczej się nie dowie, jeśli nikt mnie nie nakabluje. No Steve może nakablować. Mi się wydaje, że Steve pomaga wymyślać te zadania, nie? Bo to jest naprawdę podejrzane. Dobra, zobaczmy kolejną książkę, która tutaj się znajduje. I jest to przerób budynek Dave'a. Okej, to wygląda na to, jak ja każdemu Palionowiczanowi miałbym robić jakiegoś psikusa czy coś w tym stylu. Tylko że no mnie się to nie podoba. Ale dobra, zobaczmy. Można w sumie mu przerobić. Wiecie, jak mu przerobimy? Tak jak kiedyś miał przerobione, tylko na przykład zrobimy to z miodku, to wtedy pomyśli, że to Steve. Jak będzie miał z miodku. Aha, tylko czekajcie, bo... Dobra, myk, myk, myk. Bo pierw to ja muszę sobie zbudować tutaj. Raz, dwa, trzy. Dobra, i to będzie coś takiego. Raz, dwa, trzy. Tutaj. Czekajcie. Okej. Tutaj będzie tak. Dobra, to w sumie mogłem to zrobić inaczej. Aha, nie zrobię tak. Aha, co? Bez sensu. I co, i nie mogę tak... A, nie wiem czemu. O Jezus! Dobra. Teraz... Raz, dwa, trzy, raz, dwa, trzy, raz, dwa, trzy. I tutaj zrobimy, patrzcie, tutaj będą oksy. Raz, dwa, trzy, cztery. Aha, tylko mi nie starczy teraz zaś tego. A nie, mam pełno tego. Dobra, bo już się bałem, że nie będę tego miał. A okazuje się, że jednak mam. Dobra, tutaj są oksy. To teraz tak, tak? No chyba tak będzie lepiej. Tak mi się wydaje, że tak będzie git. Dobra. Teraz zniszczmy sobie to, żeby to po prostu wyglądało całkiem schludnie.
Raz, dwa, trzy, cztery, dobra, okej. Dobra, to niszczymy, to niszczymy, to niszczymy. To też, to. O Jezus, dobra, zniszczone? Chyba git. No przerobiłem jego budynek, tylko mógłbym dorobić te sprawy. <laughs> No wygląda to coś, no mi się wydaje, że jak on to zobaczy, to będzie, to się wkurzy, nie? I myślę, że on będzie zdolny do tego, żeby się wkurzyć, bo problem w tym, że już nie raz mu ktoś przerobił coś takiego i on już jest jakby na to chyba przygotowany, mi się wydaje. No albo nie przygotowany, nie wiem, no zobaczymy, co czeka nas w kolejnym, jakże powalonym pewnie zadaniu. I teraz tak. Raz, dzień dobry, książeczko. Co ciekawego mi przyniesiesz? Wybij wszystkie szyby Bzykowi w domu. Dobra, zadanie na Bzyłajsa. Ej, zadanie na Bzyłajsa jest piękne. Kocham robić takie psikusy Bzyłajsowi, a przy okazji dam mu troszkę miodku tego, bo mi zostało. A nie jest mi na razie potrzebny, bo mam w sumie go troszeczkę jeszcze. Ale szyby bardzo chętnie mu zniszczę. Ej, ciekawe, czy jak zniszczę je Silk Touchem, to dostanę tą szybę. <gasps> Ale ja nie wiedziałem, że tak to działa. Ale super. Dobra, to przynajmniej będę miał te szyby, jak on się wkurzy i będzie miał do mnie jakiś... Co to jest? Palion zielone 3? 3? 3? Jest palion zielony 3? Ale kolejne... Boże, co? Czemu on ma tu wszystkie... On jest jakimś psychofanem. Dobra, wiecie co? Ja Bzyka się troszeczkę boję, Bzyłajsa. Ale dobra. Dobra, zniszczmy te szyby. Ej, on tych szyb ma w ogóle bardzo dużo, dlatego tym bardziej będzie wkurzony, jak mu zniszczę je wszystkie. A ja lubię takie rzeczy robić, więc psikusy to moja specjalność. Dobra, o nie, no nie zniszczę wszystkich. Tylko że on tam napisał wszystkie, nie? I jak ja pewnie nie zniszczę wszystkich, to on jeszcze będzie na mnie zły. No a co ja takiego złego robiłem właściwie? Nic złego nie zrobiłem, no ale dobra, nieważne. Pokaż mi to, pokaż, nie dokaż. Dobra, cyk. Kolejne, kolejne i kolejne, dobra. Jezu, jeszcze tutaj? Mam nadzieję, że na najwyższym piętrze już nie ma, bo po prostu to będzie masa... A, jeszcze tu. Dobra. Dobra, ale przynajmniej wszystkie zniszczę. Tak mi się wydaje. No, nie mogę tu wejść, no. Halo. O, dobra. No podniosę już te szyby, nie? Żeby jak coś, to nie był już taki zły. Chociaż tak będzie. I tak będzie zły, ale no... Co tutaj? Co? Ile tu jest miodku? On jest walnięty. Po co mu tyle? Albo ktoś mu też zrobił psikusa. Ty, to on się jeszcze bardziej... O Boże, ile tu miodku! Kocham ten miodek. Ej, w ogóle to jest tak satysfakcjonujące rozwalanie tego. Ale no chyba się ze mną zgodzicie. Dobra, już mało zostało. Dobra, okej. I zostało... Czekaj, szyba. I zostały jeszcze... Dobra, 6 szyb zostało. Tutaj 4.
I tutaj ostatnie dwa. No i dobra, i zniszczyliśmy mu wszystkie szyby, ale dobra, to też mu zniszczymy, bo to chyba nie miało tak być. Tak mi się wydaje. No nie będę mu już robił psikusa, nie będę mu stawiał. Zobaczcie, ja zniszczyłem, widzowie, wszystkie szyby. Tak, zniszczyłem wszystkie szyby. Możemy wracać do tej jakże zacnej jaskini, bo zostały nam chyba jeszcze dwa zadania. Dwa albo dwa chyba zostały, bo wykonaliśmy, no właśnie nie pamiętam, w sumie cztery. Wydaje mi się, że wykonaliśmy cztery, ale mogę się... Tak, cztery, okej, czyli zostały dwa zadania. No dobra, zobaczmy, co to będą za zadanka. Okradnij Steve'a z miodku. Ej, dobra. Już mi się podoba to zadanie i widzowie, nie napiszecie mi, że jestem jakimś złodziejem, bo nie jestem, tylko Steve już raz mnie okradł, ten cwaniak, i nie zwrócił mi dalej tego, co należne do mnie. Dlatego ja go bardzo chętnie okradnę, tylko że jedyne, co mu mogę okraść, to te miodki na ściance, bo on ma ich trochę na tej ścianie. I tylko tam je ma, chyba że ma jakąś inną kryjówkę, o której nie wiem, ale jeśli wiecie, to możecie mi napisać. No tu ma jeszcze miodek! O, ale on się wkurzy, bo to pewnie jego ostatnie zapasy, bo on podobno to, co ukradliśmy Bzykowi, on podobno to w ogóle z ten, jak to powiedzieć, zniszczył to. Nie wiem jak, ale zniszczył to i się troszeczkę źle z tym czuję. Dobra, zostało nam ostatnie zadanie i to ostatnie zadanie boję się, że będzie jakieś ekstremalne, nie? Mam nadzieję, że taki nie będzie. I spłoń w lawie! Nie, na pewno nie spłonę. No i co, ja mam niby znowu... <laughs> O. Ja teraz mam sobie spłonąć w lawie tylko dlatego, że on tak chce. Co prawda no nie zginę, no bo jakoś to będzie, ale... Nie, ale dobra. No nieważne, ja to wykonam tylko i wyłącznie. Dobra, nawet nie chce mi się z nim rozmawiać, tak szczerze. Tylko muszę zostawić sobie itemki w takim razie, bo... No bo nie chcę jakby... Czekajcie, tutaj, okej, jeszcze, no mogę jeszcze w sumie tu zostawić. Dobra, tu, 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 tu. Tylko gdzie tutaj jest lawa najbliższa? Dobra, czekajcie, teraz jedyne co nam pozostanie, to szukanie jakby zbiornika z lawą. Ale czekajcie, gdzie może być ta lawa? Ej, dobra, domyślam się jedno miejsce, gdzie będzie lawa. Bo na Palionowie teraz mi się coś tutaj ten... Ale patrzcie, tutaj były te podziemia. Mi się wydaje, że tutaj, jeżeli tutaj jest... Aha, ktoś zniszczył dźwignię. Nie no, super. To gdzie tutaj jest teraz najbliższa lawa? Ej, no nie wiem teraz, gdzie jest lawa. Lawa, ja nie mogę, widzowie. Jeśli wy wiecie, gdzie jest lawa, to napiszcie w komentarzu. A, tu jest lawa na przykład, dobra. Ej, bo już się bałem, nie, że nie będę miał, że nie będzie tej lawy. I by była mega lipa, ale tu jest lawa, bo nie... A czekajcie, co tu w ogóle jest w tych skrzynkach? <gasps> Ale i ty, ja nie wierzę. Dobra, to To Deyv pewnie zostawił jak budowała. Dobra, no ale płonę w tej lawie i to jest ostatni challenge, który wykonałem. Dobra, i ja mam nadzieję, że Herobrine teraz napisze. Aha, super, jeszcze tutaj. Brakowało tego, żeby to się nie otworzyło i bym był jeszcze zamknięty. No to by była jakaś istna masakra. Nieważne, widzowie, wykonałem wszystkie challenge. Mam nadzieję, że teraz się ode mnie po prostu ten człowiek odczepi. Ten Herobrine walony. Nieważne, widzowie, ja się z wami żegnam. To by było na tyle w tym odcinku. Udało się wykonać challenge. Zobaczymy, czy się odczepi, ale to się dowiemy już jutro. Trzymajcie się, do usłyszenia. Cześć!